Sprawiedliwość i pan Krzysztof Szczerski, Prawo i Sprawiedliwość. Proszę bardzo.
Panie Marszałku, Wysoka Izbo, zwracam się z wnioskiem o przerwę i zwołanie Konwentu Seniorów w następującej sprawie. Otóż w dniu wczorajszym przewodniczyłem pracom zespołu parlamentarnego, który badał powiązania prezydenta Bronisława Komorowskiego z wojskowymi służbami informacyjnymi. Waga materiałów ujawnionych w trakcie prac zespołów wymaga, aby zebrał się Konwent Seniorów, aby przekazać mu te materiały, uzupełnić porządek dzienny obrad o tenże punkt i zwrócić się do pana prezydenta Komorowskiego z następującymi pytaniami. Po pierwsze, czy pan prezydent Komorowski kontaktował się z kapitanem Piotrem Polaszczykiem lub innymi oficerami byłych wojskowych służb informacyjnych odpowiedzialnymi za miliardowe defraudacje w SKOK Wołomin i w Fundacji ProCivili?
Panie pośle, panie pośle, panie pośle, wnioski.
Po drugie, dlaczego służby
Panie pośle, przywołuję pana. Panie pośle, proszę do mnie. Panie pośle, proszę do mnie. Panie pośle, przywołuję pana do porządku po raz pierwszy. Panie pośle, przywołuję pana do porządku po raz drugi. Dziękuję za opuszczenie mównicy. Z drugim wnioskiem formalnym zgłosił się pan Krzysztof Szczerski.